Kiedy myślimy o największym wyzwaniu na Ziemi, od razu przychodzi nam na myśl Mount Everest. 8848 metrów poszarpanej skały i śmiertelnego lodu. To szczyt naszego świata, wysokość, na której latają samoloty komercyjne i gdzie ludzkie płuca zaczynają zawodzić. Dla nas Everest jest gigantem. Ale jeśli opuścimy naszą niebieską planetę i skierujemy się w stronę naszego sąsiada, Marsa, napotkamy rzeczywistość, która sprawia, że Everest wygląda jak kamyk. Gdy zbliżamy się do regionu Tharsis na czerwonej planecie, z pyłu zaczyna wyłaniać się ogromny cień. Cień tak duży, że przebija się przez chmury i rozciąga się poza samą atmosferę. To nie jest tylko góra, to potwór wielkości kontynentu, który przeczy wszystkim znanym nam zasadom geologii. To Olympus Mons, najwyższy wulkan w znanym nam Układzie Słonecznym. Dzisiaj nie patrzymy tylko na mapę. Zakładamy kombinezony ciśnieniowe i wyruszamy w podróż do miejsca, gdzie kończy się Ziemia, a zaczynają gwiazdy. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda absolutna granica natury, właśnie na nią patrzycie. Liczby w kosmosie są często tak duże, że stają się abstrakcyjne, więc sprowadźmy tego giganta na Ziemię. Podstawa Olympus Mons ma około 600 km szerokości. Gdyby przenieść tę górę na naszą planetę, nie pokryłaby ona tylko miasta. Pochłonęłaby całą Francję. Albo wyobraź sobie mapę Turcji, jedna góra rozciągająca się od ulic Stambułu przez stolicę Ankarę, aż prawie do Sivas. Od podstawy do poszarpanej góry Olympus Mons ma ponad 21 km wysokości. To 2,5 razy więcej niż Mount Everest. Ale jest coś dziwnego. Gdybyś stał u podnóża góry, nie czułbyś, że patrzysz na szczyt. Ponieważ Olympus Mons jest wulkanem tarczowym, jego zbocza są niezwykle łagodne. Średnio tylko około 5 stopni. Ma kształt tarczy wojownika położonej płasko na ziemi. Jest tak rozległy, że krzywizna góry faktycznie rywalizuje z krzywizną samej planety. Gdybyś stał na zboczu, szczyt znajdowałby się za horyzontem. Nie wiedziałbyś nawet, że jesteś na górze. Po prostu pomyślałbyś, że Ziemia jest lekko nachylona. Na zawsze. Jeśli już teraz oszałamia cię skala tego miejsca, musisz być tutaj przez całą podróż. Kliknij subskrybuj i lubię to już teraz. To tylko baza wypadowa. Ale dlaczego? Dlaczego Mars, planeta o połowę mniejsza od Ziemi, zdołał zbudować górę, która sprawia, że nasze Himalaje wyglądają jak plac zabaw? Odpowiedź ujawnia fundamentalną różnicę w tym, jak powstały nasze dwa światy.
Na Ziemi skorupa ziemska jest żywa i niespokojna. Mamy płyty tektoniczne, które się przesuwają, zderzają i zanurzają. Pomyśl o Hawajach. Pod płytą Pacyfiku znajduje się gorący punkt. Strumień magmy unoszący się z głębi. Gdy płyta przesuwa się nad tym gorącym punktem, tworzy wulkan. Ale ponieważ płyta nieustannie się porusza, wulkan ten ostatecznie zostaje przeniesiony z dala od swojego źródła paliwa i zaczyna się tworzyć nowy. Dlatego Hawaje są łańcuchem wysp, a nie pojedynczym, niemożliwym do zdobycia szczytem. Na Marsie płyty nie poruszają się. Skorupa jest jedną solidną, statyczną powłoką. Miliardy lat temu pod regionem Tharsis otworzyła się ogromna komora magmowa i pozostała tam. Przez eony wyrzucała lawę z tego samego otworu w kółko. Bez tektoniki płyt, która przemieszczałaby miejsce budowy, lawa po prostu gromadziła się w tym samym miejscu. Olympus Mons jest wynikiem miliardów lat kosmicznej cierpliwości, pomnikiem stagnacji tektonicznej. To wewnętrzne organy planety, wyrzucone na zewnątrz i zamrożone w czasie. Kiedy zaczynamy wspinaczkę, napotykamy najbardziej tajemniczą cechę góry. Aureolę Olympus Mons. U podstawy znajdują się strome, pionowe klify, które opadają na od 8 do 10 kilometrów w dół na marsjańskie równiny. Pomyśl o tym przez chwilę. Nawet podnóże góry jest wyższe niż szczyt Everestu. Naukowcy wciąż debatują, dlaczego te klify istnieją. Najbardziej przerażająca teoria? Góra stała się tak ciężka, że dosłownie zaczęła miażdżyć planetę pod sobą. Pod własnym gigantycznym ciężarem krawędzie góry mogły pęknąć i ześlizgnąć się na zewnątrz. Miliony lat temu wywołałoby to największe osunięcie się Ziemi w historii Układu Słonecznego. Miliony ton skał zjechałyby po zboczach z prędkością setek kilometrów na godzinę, pokrywając obszar wielkości małego morza. Gdybyś był tam, aby to zobaczyć, nie brzmiałoby to jak osuwisko. Brzmiałoby to jak koniec świata. W miarę zbliżania się do szczytu wspinaczka jest zaskakująco łatwa. Nie potrzebujesz lin ani czekanów. W zasadzie możesz iść łagodnym zboczem przez tygodnie. Jednak podczas wędrówki otaczający nas świat zmienia się w sposób niemożliwy na Ziemi. Powietrze na Marsie jest już rzadkie, ale Olympus Mons jest tak wysoki, że faktycznie wystaje poza atmosferę. Po dotarciu do górnych zboczy nie wspinamy się już tylko na górę. Wkraczamy w próżnię kosmosu. Ciśnienie atmosferyczne spada prawie do zera. Nawet w południe niebo nad nami zmieniłoby kolor z zgaszonego różu na głęboki, aksamitny czarny. Widziałbyś jasno świecące gwiazdy, podczas gdy słońce nadal byłoby na niebie. Pod stopami zobaczyłbyś czerwone burze piaskowe Marsa i cienkie, delikatne chmury CO2 dryfujące jak małe kawałki kłaczków. Stoisz w jedynym miejscu w Układzie Słonecznym, gdzie możesz wybrać się na spacer kosmiczny, nadal mocno stąpając po ziemi. A potem docierasz do kaldery.
Szczyt nie jest wierzchołkiem, to kompleks kraterów o szerokości 80 km. Składa się z sześciu nakładających się na siebie jam, które powstały w wyniku zapadnięcia się komór magmowych pod powierzchnią po erupcjach. Najgłębszy punkt znajduje się 3 km poniżej. W tej jamie zmieściłoby się całe miasto Stambuł lub Nowy Jork, a nadal pozostałoby miejsce. Stojąc na jednym brzegu, nie byłbyś w stanie zobaczyć drugiej strony z powodu horyzontu. Można by odnieść wrażenie, że nie znajduje się na górze, ale w gigantycznej, cichej arenie na krańcu świata. Przez lata wierzyliśmy, że Mars jest zimną, martwą skałą, a Olympus Mons jest skamieliną. Jednak satelita Mars Express odkrył ostatnio coś, co zmieniło wszystko. Znalazł on na zboczach strumienie lawy, które mają zaledwie od 2 do 115 milionów lat. W skali geologicznej to jakby wczoraj. Oznacza to, że Olympus Mons może nie być wygasły. Być może tylko śpi. Głęboko w tej ogromnej komorze magmowej może nadal znajdować się płynna skała i resztki ciepła, czekające na ostatni oddech. Gdyby Olympus Mons wybuchł dzisiaj, byłoby to widowisko niepodobne do niczego w historii ludzkości. Bez gęstej atmosfery, która by go powstrzymywała, fontanny magmy wystrzeliłyby setki kilometrów w czarne niebo, oświetlając ciemną stronę Marsa jak planetarna pochodnia. Pewnego dnia ludzkość tam dotrze. Czy zbudujemy na szczycie obserwatorium, aby zajrzeć w głęboką przeszłość wszechświata? A może wykorzystamy go jako ostateczną platformę startową, wykorzystując niską grawitację i brak atmosfery, aby wysłać statki kosmiczne w kierunku gwiazd prawie bez paliwa? Nie wiemy tego jeszcze. Ale patrząc na ten cichy pomnik, przypominamy sobie, że natura nie zna granic. Olympus Mons jest laboratorium, wyzwaniem i przypomnieniem, że kiedy w końcu postawimy stopę na tym szczycie, nie będziemy po prostu stać na Marsie. Będziemy stać na dachu Układu Słonecznego.